Cześć, tu Paweł i witam w Radiu Obelia. Przedstawiam Wam nowy kanał na YouTube stworzony z myślą o słuchaniu moich audycji przez właśnie YouTube. Kanał będą mogli słuchać wszyscy, nawet najmłodsi, bo audycje prowadzić będą nastolatkowie. Będę chciał tu wrzucać między innymi wiadomości i od razu uprzedzam, że oczywiście nie będę wchodził w żadną politykę ani kibicowanie klubom piłkarskim. Oraz pojawia się też podcasty z różnymi gośćmi, przekładane muzyką. Słuchanie moich audycji będzie tym bardziej przyjemne ze względu na brak reklam, bo nie zamierzam tutaj dodawać. W razie pytań będę odpowiadał na wszystkie komentarze. Zachęcam do subskrybowania z włączonymi powiadomieniami, tak zwanym dzwoneczkiem, aby mieć powiadomienie o nowej audycji. Pozdrawiam i do usłyszenia. Radio Obelia.